Siema, dzisiaj wam pokażę moje znaczki samochodowe. Od razu mówię, że nie będę pokazywał napisów, bo mam pomieszane. A więc zacznijmy. Waxwalk. Jakby ktoś nie wiedział, co to, to angielski Opel. Przyczepka Niewiadów 126 dedykowana do malucha Fiata 126P. Fiat. Dużo mam Fiatów, dlatego dokładnie nie wiem, co od czego jest. Bo się już nie rozpoznaję w nich. No tutaj Polonez Szkiela. Nieudany mi się. Nie udało mi się. 100 T350. To jest rzadszy znaczek, bo tak to są 115 albo 150. Ja mam równą setkę, czyli na wersję, że setka. Ją znalazłem. Kolega mi ją dał. Ten znaczek dał mi tą setkę T350. To jest od Forda Transita. Tamto. Audi. Renówka. Laguna prawdopodobnie. Skoda Felicja. To jest kołpak, ale kiedyś nie wiedziałem, że to kołpak albo tam dekielek. Nie wiem. Coś z tych rzeczy. To jest taki... To ja będę miał w domu, a kołpaki kolekcjonuję na działce. I dekielki. Znaczy dekielki mam właśnie gdzieś. O, tu jest dekielek. Ale nie będę wam pokazywał. Fiat 126P w wersji Comfort. Nie było wersji Sport, była zwykła Comfort. Do 1980 roku produkowana. 126 LX, czyli też znowu polski maluszek. Golf 4. Ojeju. Wyciągnij się, no. Audi Quattro. Nie wiem, A6 albo A4, jakoś tak. Dekielek od Mitsubishi. Nie będę, no ja to określam jako znaczki.
No ale no, tutaj trochę pomalowany. Nie, ja na złomie był taki w błocie. I takie myślę, zobaczyć, wezmę, bo to tak biednie wygląda to, żeby kolejne, żeby się bardziej nie zabrudziła. A tu Mitsubishi, miałem kiedyś Mitsubishi, dlatego mam wielki sentyment. I to niedawno temu. Vectra, tak, Vectra, Opel Vectra. Mazda model 3, jakoś tak. Na pewno coś z trójką. Maluch był sklejany. Ja go skleiłem, bo był w dwóch częściach. O nie? Okej, dobra. Już myślałem. Renówka. Nissan stary. Nissan stary to jest coś rzadkiego. A-klasa. Dobra, ten Opel, o którego się przed chwilą martwiłem, że się no rozwalił. Opel. Daewoo Matiz. Był cały pomarańczowy, taki nieoryginalny lakier. A tutaj dzięki temu pomarańczowemu taki piękny chrom się pod nim zachował. Opelek. Czemu ja mówię z zdrobnieniami? Nie wiem. Citroen. Mam niektóre w dwóch częściach. To jest Meg. Jeszcze gdzieś jest Ane, ale to potem pokażę. Znowu w dwóch częściach mam Cinquecento, od Cinquecento albo Seicento, albo 126P, Eleganta albo LX-a, nie wiem, Audi. Dobra, to jest od Focusa, bo był wypadek, to znalazłem. A to jest Peugeot od Partner. Tak, mam na działce takiego kupaka, co był z tym znaczkiem, ale ja wtedy kolekcjonowałem tylko znaczki, a kołpaki. To było, no, dla mnie niefajne coś, coś czego nie kolekcjonowałem.
No i mam bez znaczka, ale tutaj mam znaczek. Kołpak i wam dzisiaj, tak, dzisiaj wam pokażę. Tabliczka, rok 2000, Fiat Bravo, nie Brawa, Bravo, czyli to coś rzadszego. Alouette The Series od Passata. Rdza, bo się nie chciał urwać, rdza i taki o, to czarny był. Lakier się trochę zerwał. Opel Corsa jedynka. Ojej, oj. I kolejny Citroen. To chyba nie jest od tego samego, bo to jest bardziej rozszerzone. No, ale ma więcej cytronów. Dlatego nie wiem. 1.6 z pokrywy silnika. Corsa. Diesel gazola. Od baku z tego, od środka baku Volkswagen Bora. Wtedy ATB Tuning, Claris, bo jest jeszcze Lera, ale gdzieś tam może wrzucę filmik kiedyś, kiedy z Urbexu, bardzo fajnego, gdzie jest dużo samochodów. To jest chyba warsztat zawalony i gdzieś w budynku na pewno była kabina od Żuka. Nie zwiedziłem wszystkiego, bo nie mogłem, bo to wtedy mi się spieszyło. Ford, naklejka od Skody. Była na złomie. Mi się bardzo... Myślałam, że to jest oryginalna Skoda, tylko, ale ten zielony był taki piękny, dlatego wziąłem. Peugeot. Fiat. Renault. Volkswagen. Fiat Clio prawdopodobnie 4WD. To jest bardzo rzadki znaczek. I Betka.
Kryjówka od dużego Fiata. Leżał. Dobra. Ja nie tylko mam znaczki. Gałka skrzyni biegów od Vauxhalla. Gdzie jest ten Vauxhall? Chyba gdzieś pod tymi znaczkami to bym pokazał, od jakiego Vauxhalla. O, nie. Och. Volvo, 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 jeju. Volvo. <laughs> Volvo, jeju. Mercedes A-klasa. Mazda 3. Może też nagram relację ze złomu kiedyś. Kolejny Citroen. Nie będę pokazywał napisów, już mówiłem. Grand Cherokee. Jeepa Limited. Fiat. Passat mam w dwóch częściach, widziałam go przy krawężniku. Łada Niwa rosyjska. A wiecie, co się dzieje na tym na świecie. Wtedy jeszcze chyba nie było tego, co się teraz dzieje. Wolę nie mówić, bo żeby mi YouTube nie zbanował konta. Fiat. Volkswagen. Mercedes. Najpierw pokazuję znaczki, a potem nie wiem, jak ramki rejestracyjne i tak dalej. Windstar, Ford Windstar, czyli ten Amerykaniec. Jak mu było Volkswagen. Jestem zmęczony. Kolejny Volkswagen. No, tak jak wczoraj. Też nie chciało mi się wczoraj czytać, a teraz, no bo gorąc. Teraz jeszcze świeci słońce, to jest jeszcze gorzej. Volkswagen. Fiat Cinquecento i BMK BMW. To jest w ogóle wytłoczone. M i W. Nie widać praktycznie M, tylko że jest wytłoczone. Wytłoczone M.
Ojeju, ile tego kurde jest. Dobra. Seat Arosa. Astra 16V. Mazda. Fiat. Volkswagen. Ford. Fiat Seicento. Tuning. Ford. Clio 1. Volkswagen, druga część od tego, co znalazłem przy... O tego właśnie. To pryskało z mojego Mitsubishi Space Star. Volkswagen. Naprawdę stary Nissan. No zobaczcie zresztą sobie na niego. Fiat Cinquecento. To jest klej od małego Fiata czerwonego Eleganta, bo był nieładny z tyłu, dlatego mu odczepiłem to. Italii ma co tu? Mas Intl. Skoda Felicia, znowu lakier się zachował. Najgorsza wersja silnikowa chyba. GLX 1.6. BMW. Ta w ogóle Felicja to była na pokatowaniu. Cała w sprayu. Teraz będzie wygodnie pokazywać. Wersja od Lublina, do Lublina 29T. Ach. Nie. Skoda. Nie wiem, czy kto w ogóle to będzie oglądał, ale dobra. Lancia. Lancia. Mam nadzieję, że chociaż ktoś nie... Że ktoś będzie oglądał. Volkswagen. Volkswagen od dziadka, od Golfa trójki i Skodzianka.
O, właśnie od tamtego sobie zerwałem. O, właśnie ten klej był tutaj gdzieś. 126 EL. No, Opel. Uuu. Alfa Romeo. Akurat dobrze, bo się zaczyna wakacje. Ja mam dwa miejsca, które planuję odwiedzić. Ten Opel. Matiz. Maluch. Citroen. W ogóle jak jest meg było gdzieś z Anę. W ogóle ja za niedługo jadę do Wajkowa. To spróbuję się jakoś włączyć. Spróbuję jakoś włączyć komentarze do Wajkowa na wakacje i ktoś, kto tam był, ja byłem osobiście i nie wiem, ale czegoś, czego nie wiem. Na przykład to możecie mi pobliskie miejscówki, które mogę odwiedzić, bo też tam był komis samochodowy starych samochodów PRL-u, tylko ta Toyota przy pobliskim mieście. Śrubka Qashqaina. Ja się cieszę, że jadę do Wajkowa, tam są wielkie dziury. Skoda. No bo jak to na wsi. Stare rowery. Dziury, czyli wiecie. Chłopaki. BMW. Jak będę wiedział dokładnie, gdzie jest, czy będę mógł chodzić, to będę może nagrywał poszukiwania chłopaków, nie wiem. Ford. Cinquecento. Citroen. Ja kiedyś w ogóle jak byłem przy tamtym komisie, bo było zamknięte, to naprawdę tam są naprawdę fajne auta, tylko ja wtedy byłem mały i no, nie wiedziałem, z czego się jarać, a z czego nie. To jest Peugeot.
Alfa Romeo, a z tego z moich zdjęć pamiętam, to był polski Fiat 126, 125P i mam nadzieję taką wielką, że uda się wejść do niego. Opel, bo to ktoś tam w ogóle sprzedaje, to nie jest, że opuszczone. Borbet w żadnym stopniu to nie jest opuszczone. Deu, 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 Kosma Deu. Chlajs, jak było Chrysler, to jest Ler. Ten Skoda, małe Volvo. Waxwalk, taki dziwaczny, z maski. Żuk niekompletny, Opel, Borbet, Borbet. W ogóle ciekawi mnie, muszę to sprawdzić, gdzie mam tamtego Borbet. Gdzieś tutaj. Kurde no. Chcę zobaczyć, czy mam komplet. Dobra. Nie będę już tego. Tak. Ty, Borbet. Dobra. Było tylko Cento, Cinquecento, Toyota D4D. Nieważne. 1.6. 1.6 od Skody. Mam jakąś tam, mam w dwóch częściach tą Skodę. O właśnie. Ona. 1.6. TDC. Coś tu spadło. Chyba to. Nie wiem, ale chyba BMW spadło. Nissan. Ten taki stryczek od BMW 46 i głośnik od E46. Nissan. Cinquecento, lampka. I możecie też mi pisać oczywiście, czy ja mam, gdzie są wielkie dziury, gdzie mogą być kołpaki. Widziałem przy chodniku od czegoś śrubka od Seata Leona chyba. I Borbet kolejny. Jak Jakby tutaj gdzieś był borbet w takiej kupce, to będę miał komplet borbetów. Dobra. Nie ma już znaczków nic. Ale jeszcze jeden tak. Jeszcze trochę tego gdzieś tam mam. Nie mam znaczków, ale czegoś innego, dlatego poczekajcie. Mam tutaj trójkąt, tam jest. No. I to są tapicerki quattro. To radyjko. Zrobiłem teraz cięcie, bo z mojej starej książki były mojego taty okulary. Rejestracja z innego kraju. I chyba. A jednak nie, tutaj mam dwie ramki na rejestrację z mojego starego samochodu. Znaczy, jak był dopiero był kupowany, był zdejmowany, bo był na niemieckich blachach. Kluczyki od Cinquecento. O, proszę zobaczyć. Kluczyki od Cinquecento. Kluczyki od mojego starego Space Stara, nie ze złomu. O kurde. Na model mi spadło. I Toyota. A więc tyle było z moich części. Jeszcze tam ja jeszcze mam jakieś tam napisy. O, tutaj z Krakowa zdjęcia, więc cześć i czołem.